Szykownie ci w mazelonce. Strój ludowy naszym dziedzictwem. To tytuł projektu realizowanego przez Gminne Centrum Kultury w Krzyżanowicach. W najbliższy czwartek w ramach programu odbędzie się konferencja poświęcona śląskim strojom ludowym, na którą dziś serdecznie Państwa zapraszamy. W czwartek 26 czerwca o godzinie 18 w Wozowni przy ruinach zamku w Tworkowie odbędzie się wyjątkowe wydarzenie kulturalne – wernisaż stroju ludowego charakterystycznego dla ziemi raciborskiej połączony z konferencją poświęconą śląskiemu ubiorowi tradycyjnemu. Wydarzenie organizowane jest w ramach projektu Szykownie ci w mazelonce – strój ludowy naszym dziedzictwem, dofinansowanego z programu Etnopolska 2025 Narodowego Centrum Kultury oraz Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Podczas konferencji głos zabiorą Grzegorz Wawoczny, historyk i regionalista, Aldona Krupa-Gawron oraz Julita Ćwikła, etnograf. Spotkanie będzie okazją, by nie tylko zobaczyć z bliska odtworzone elementy stroju krzyżanowickiego, należącego do grupy strojów raciborskich, ale także pogłębić wiedzę na temat ich znaczenia kulturowego i historycznego. Serdecznie zapraszamy.